Cześć, jeżeli masz problem z trądzikiem, bujasz się od lekarza do lekarza i nikt nie jest w stanie Ci pomóc, to oznacza tylko jedno. Czas wziąć sprawy w swoje ręce. Ja jestem Karolka, lubuję się w poszukiwaniu wiedzy po to, żebyś Ty nie musiał. Jeżeli interesuje Cię, jak pozbyć się trądziku, zapraszam do oglądania dalej. Sam trądzik może mieć różne podłoże, jednak w tym filmie skupimy się na tym najbardziej powszechnym, uciążliwym i najtrudniejszym do wyleczenia trądziku hormonalnym. Innymi słowy, jest to trądzik androgenny. Występuje, kiedy w naszym ciele zaburzona jest gospodarka hormonalna, mamy za dużo androgenów, czyli hormonów męskich, co objawia się bolesnymi, ropnymi zmianami skórnymi, głównie w okolicy twarzy. Być może jesteś w tym samym miejscu, co ja parę lat temu, chodzisz od lekarza do lekarza, oni wprawdzie przypisują ci różne tabletki, różne maści, które niby pomagają, ale tak naprawdę leczą objawy, a nie przyczynę, a ty do końca nie wiesz, co tak naprawdę ci dolega i skąd to się wzięło. Zatem pozwól, że wyjaśnię, ale najpierw opowiem Ci moją historię. Ja, jak zapewne każda osoba z takim problemem, chciałam się tego jak najszybciej pozbyć i swoją przygodę z leczeniem trądziku zaczęłam u znajomej kosmetyczki. Chodziłam na różne zabiegi kwasami, które kosztowały sporo pieniędzy, były dosyć bolesne. Po tych zabiegach skóra wyglądała okropnie, więc wstyd było gdziekolwiek się pokazać, ale no pomagały na jakiś okres czasu, krótki. Potem wszystko wracało do normy, no i w zasadzie ta kosmetyczka nakierowała mnie na to, że to może być problem na tle hormonów, więc moim następnym krokiem było po prostu udanie się do lekarza. I tu zaczyna się najbardziej interesująca część tej historii, ponieważ od lekarza spodziewać by się można było, że jest to osoba godna zaufania, ktoś, komu możesz powierzyć swoje zdrowie, kto powie ci, skąd się bierze problem i pomoże go wyleczyć. W praktyce jednak jest zupełnie odwrotnie. Chodziłam do różnych lekarzy. Oczywiście do tych najlepszych, jakich udało mi się znaleźć, po znajomości, z polecenia, do endokrynologów, ginekologów, ginekologów, endokrynologów. No i oczywiście miałam różne badania krwi, rezonans, tego typu sprawy, jednakowoż pierwszy lekarz, którego odwiedziłam, był to endokrynolog. No niestety pani mi nie pomogła, zaleciła mi jakieś tabletki ziołowe, no bo wprawdzie są inne tabletki, ale ona mi ich nie mogła przepisać, no bo jakbym była w ciąży, to mogłoby się coś stać. Nie dało się przetłumaczyć, że ja w ciąży nie jestem i nie będę. Także nie dostałam żadnej pomocy. Potem poszłam do ginekologa, tam mi z kolei przypisała jakieś maści, które niszczą wątrobę de facto. Potem poszłam do ginekolog, endokrynolog i tutaj jest sprawa bardzo ciekawa, bo ta pani miała również Inne specjalizacje to był endokrynolog, ginekolog, ginekolog, endokrynolog, ale co ciekawe jeszcze miała specjalizację z medycyny estetycznej. Na jej cenniku były różne zabiegi, między innymi plastyka sromu. Nie wiem, gdzie miałam mózg w tamtym momencie. Byłam u tej kobiety parę razy, ona bardzo niemiła, to był jakiś koszmar ta wizyta. Oczywiście to było prywatnie, ona robiła łaskę, że cię przyjęła, ale przypisała mi tabletki hormonalne, innymi słowy antykoncepcyjne, po to, żeby te hormony uregulować. I teraz po przyjmowaniu tych tabletek cera moja się poprawiła, trądzik zniknął. Po może 2 latach od przyjmowania tych tabletek zaczęło się dziać coś więcej. Mianowicie padło mi na układ trawienny, zorientowałam się, że z moją wątrobą jest coś nie tak i zaczęłam szperać. Oczywiście ja jeszcze wtedy wierząca w kompetencje lekarzy udałam się do kolejnego. Znowu nie wiedzieć czemu, nie mogli mi pomóc, w ogóle nikt mi nie powiedział, skąd to się bierze. Jeszcze wtrącę, że na pytanie, skąd ten trądzik się bierze, skąd ta nierównowaga, to ja słyszałam od w zasadzie chyba wszystkich tych lekarzy, że taka jest moja uroda. To taka była diagnoza, że stąd ten problem się bierze, taka moja uroda. I że tak będę miała, dopóki nie zajdę w ciążę. No i ja, mając już kolejny problem, wprawdzie już bez trądziku, ale z problemami trawiennymi, udałam się do kolejnych lekarzy, tym razem w Wielkiej Brytanii, tu gdzie mieszkam, wcześniej jeździłam do Polski. Tutaj sprawa u lekarzy wygląda tak, że oni używają wyszukiwarki Google, żeby diagnozować ludzi. Poszłam tam, no i Google nie potrafił mnie zdiagnozować, nie wiedzieć czemu, więc oni po omacku wmawiali mi różnego rodzaju schorzenia typu syndrom jelita drażliwego, to mój też jeden z ulubionych syndromów. Tego typu pierdoły, dawali mi różne lekarstwa, które de facto znowu pogarszały moją sytuację. Aż w końcu, nie wiem, ale taka już trochę zrezygnowana wpadłam na pomysł zakupu książki o hormonach. Książka miała nazwę Hormony, autorstwa Magdaleny Wszelaki. Jeżeli ktoś chciałby ją poczytać, to polecam, ale tylko część teoretyczną, bo część praktyczna jest do bani i zaraz wyjaśnię dlaczego. Książka okazała się bardzo pomocna, bo dzięki niej pozbyłam się trądziku w sposób taki, w jaki powinno się go pozbywać, czyli za pomocą właściwej diety. Dziś już po latach edukacji na własną rękę wiem, że takie schorzenia typu trądzik nie biorą się z tego, że taka jest czyjaś uroda, ale z tego, że my jako ludzie spożywamy pokarmy, do których trawienia nie jesteśmy przystosowani, co powoduje stany zapalne w jelitach, które utrzymywane przez Jakiś dłuższy okres czasu prowadzą do reakcji układu odpornościowego i zaburzenia pracy gospodarki hormonalnej, która reguluje pracę naszych narządów, co objawiać się może takimi drobnymi schorzeniami jak trądzik, egzema, łuszczyca, ale taki stan utrzymywany latami może prowadzić do znacznie poważniejszych chorób typu choroby autoimmunologiczne, zespół policystycznych jajników, choroba Hashimoto, różnego rodzaju choroby tarczycy, a w konsekwencji może nawet i rak. Przyjmowanie akurat w tym wypadku na trądzik, ale myślę, że większość leków działa tak, że leczy objawy. W tym wypadku trądzik jest objawem, sam trądzik nie jest chorobą, to jest tylko objaw tego, że w twoim ciele coś się złego dzieje. Natomiast nie leczą one przyczyny i nie usuwają, a w konsekwencji biorąc takie leki, jak to widać na moim przypadku, bardzo prawdopodobne jest, że nabawisz się jakiegoś kolejnego schorzenia, no bo w tym wypadku te tabletki hormonalne dostarczają jakieś hormony do organizmu i co z tego, że wyrówna ci się poziom tych, jak podniesie ci się poziom tamtych i to wszystko prowadzi do nowych zaburzeń, czyli idziesz do kolejnego lekarza, po kolejne leki i tak dalej, i tak dalej, niekończące się kółko. Czyli na podstawie tego, co do tej pory powiedziałam, oczywistym jest, że aby wyeliminować trądzik, czy tak naprawdę różnego rodzaju choroby przewlekłe, jakie masz, na które nie wiadomo skąd się biorą, trzeba wyeliminować te produkty z naszej diety, których nie powinniśmy spożywać. No dobra, ale jakich produktów nie powinniśmy spożywać? Otóż nie chodzi mi o fast foody, jedzenie śmieciowe, bo to jest oczywiste, ale w książce, o której wcześniej wspomniałam, autorka tej książki, nie wiem czy to jest jej wymysł, czy ona skądś to zaczerpnęła, wyróżnia dwie grupy pokarmów, które są najczęstszymi powodami nietolerancji pokarmowych u ludzi. Tak zwana wielka siódemka i mała siódemka. Innymi słowy, żeby wyleczyć trądzik, musisz odnaleźć swoje nietolerancje pokarmowe. I teraz w wielkiej siódemce, czyli tej najbardziej, najbardziej popularnej grupie pokarmów odpowiedzialnych za nietolerancje pokarmowe mamy tak: gluten, nabiał, jaja, soja, kukurydza, warzywa z rodziny psiankowatych oraz orzeszki ziemne. W małej siódemce natomiast, czyli w tej grupie trochę mniej popularnych nietolerancji pokarmowych, mamy tak: wołowinę, cukier, kawę, czekoladę, nasiona, orzechy i banany. Dlaczego akurat taki zestaw? Przecież w zasadzie większość z nich, chyba oprócz cukru i czekolady, uważany jest za pokarmy zdrowe. To dlaczego takie, a nie inne? Będę rozwijać w kolejnych filmach. Teraz jednak przejdziemy do meritum. I teraz, żeby odnaleźć swoje nietolerancje pokarmowe, Musisz wykluczyć te składniki ze swojej diety na okres mniej więcej 8 tygodni. Po czym po tym okresie 8 tygodni wprowadzasz je na nowo i obserwujesz reakcję swojego organizmu. Dlaczego akurat na tak długi okres czasu? Ponieważ skoro masz już jakieś dolegliwości, które objawiają się przykładowo trądzikiem, to znaczy, że od jakiegoś czasu ten pokarm już spożywasz. Bardzo prawdopodobne, że miałeś też wcześniej, jeszcze przed trądzikiem, objawy, które zignorowałeś, ponieważ przez tak długi czasu już to jesz, że te objawy stały się dla ciebie czymś normalnym. Dla przykładu, mój znajomy kiedyś powiedział mi, że zgaga jest czymś normalnym. Ja nigdy zgagi nie miałam i nie jest to normalne, ale dla niego było to normalne, bo on przez tyle czasu prawdopodobnie tą zgagę już miał, że dla niego stało się to normą. Dlatego jeżeli wyeliminujesz te wszystkie składniki ze swojej diety i potem wprowadzisz je na nowo, będziesz łatwo mógł zaobserwować reakcję na wprowadzone ponownie pokarmy. Autorka książki podkreśla, że nie musisz wykluczać tych wszystkich pokarmów naraz, możesz zrobić to na dwie tury, na wielką siódemkę i małą siódemkę. Ja zrobiłam wszystko naraz, bo uważam, że jak już robić, to robić, bo już lepiej te 8 tygodni przetrzymać raz, a porządnie, niż to dzielić na dwie, czyli w efekcie 16 tygodni. Brzmi to trochę bardziej drastycznie. Czyli żeby było wszystko jasne, jak te testy przeprowadzać. Nie jesz tych składników przez 8 tygodni, można przez mniej, ale dla mnie 8 tygodni to jest, myślę, taki pewny czas, żeby wszystko się w ciele oczyściło. Więc przez okres 8 tygodni nie jesz tych składników, po czym po upływie tego czasu zaczynasz każdy jeden składnik z tej listy wprowadzać na nowo, czyli zaczynając przykładowo od glutenu, minęło 8 tygodni, wprowadzasz gluten i przez 3 dni jesz go na każdy posiłek dnia i obserwujesz reakcję swojego organizmu. Jeżeli nie stwierdziłeś żadnych anomalii względem tego stanu, który miałeś przez 8 tygodni, to znaczy, że nie masz nietolerancji. Jeśli coś się wydarzyło, na przykład wymioty, biegunka, wzdęcia, bóle głowy, cokolwiek, co odbiega od twojej ostatniej 8-tygodniowej normy, znaczy, że masz nietolerancję. Następnie po upływie 3 dni, czyli tej fazy testowej, wprowadzasz nowy składnik, przykładowo nabiał, i znowu przez 3 dni go jesz na każdy posiłek dnia, obserwujesz reakcję i tak dalej, i tak dalej. I tutaj pro tip od doświadczonej koleżanki z glutenem, żeby było wszystko jasne, gluten to nie tylko produkty zbożowe, produkty zbożowe nie tylko białe, ale ciemne pieczywo też. Ale gluten występuje tak naprawdę w każdej żywności przetworzonej, czyli każdego rodzaju Wędliny, keczupy, sosy, nie wiem co jeszcze może być, ale mam nadzieję, że się rozumiemy. W czekoladzie chodzi o kakao, a nie czekoladę samą w sobie, dlatego białej czekolady ten test się nie dotyczy. I teraz kolejny protip. Najprawdopodobniej Twoją nietolerancją będzie to, co jest w Twojej diecie na co dzień. Jeżeli Ty na co dzień nie jesz na przykład nasion, kawy, nie pijesz bananów, no to moim zdaniem bez sensu jest przedłużać tę fazę testów i wprowadzać te wszystkie składniki. Ja wprowadzałam tylko gluten, nabiał, no bo wiedziałam, że to są te rzeczy, które ja najczęściej jem. Wprowadziłam jeszcze chyba kukurydzę, banany, jaja, no ale wyszło mi, że mam nietolerancję na gluten i nabiał. Dalej już w zasadzie tych składników kolejnych nie wprowadzałam, bo wiedziałam, że ja i tak ich nie spożywam w takich ilościach codziennie, więc to na pewno nie one są przyczyną tego trądziku, więc uznałam, że nie ma sensu jakby przedłużać tego testu. Dobrze, no to teraz co jeść w takim razie, bo zdaję sobie sprawę, że to wygląda dość drastycznie i dla mnie też to wyglądało trochę, byłam załamana, kiedy to wszystko po raz pierwszy przeczytałam. Jeżeli ktoś chce przeczytać, to tą książkę można pobrać za darmo jako e-book. W wersji fizycznej jest ciężko już ją dostać. Większość tej książki to są naprawdę przepisy na różnego rodzaju potrawy, zamienniki tych wszystkich składników. Ja nie mam żadnych swoich przepisów, ja odżywiam się trochę inaczej. Jeżeli ktoś chce wiedzieć jak, zapraszam do pozostania ze mną na tym kanale, bo będę to tłumaczyć. I ja tak naprawdę tych przepisów z książki nie polecam, bo ta autorka to były dosyć wymyślne przepisy, takie ciężko dostępne i drogie rzeczy, na przykład glony, albo jakieś chińskie grzyby, albo jakieś dziwne zioła, których wcześniej nie słyszałam. I było to trochę dla mnie przytłaczające, bo okazało się, że muszę zrobić w życiu rewolucję po to, żeby te wszystkie rzeczy kupić. To kosztowało mnie dużo pieniędzy. Nie kupiłam wszystkiego. Kupiłam to, co mogłam, to, na co mnie było stać, ale z perspektywy czasu zaktualizowałam swoją wiedzę i wiem, że nie wszystkie przepisy tam były zdrowe, więc teraz jakby utwierdziłam się w przekonaniu, że wcale nie musiałam jeden do jednego odwzorować tych przepisów. Natomiast jeżeli na same potrzeby tej diety eliminacyjnej, po to, żeby odkryć swoje nietolerancje, no to można te przepisy z jej książki zastosować, no bo jednak coś trzeba jeść i ekstremalne rozwiązania nie są może dla wszystkich. Ja niestety ze swojej strony nie mam do polecenia żadnych przepisów, także albo zapraszam do książki po przepisy autorki, albo zapraszam do wynalezienia sobie czegoś na własną rękę, może poszukanie czegoś w internecie. I jeszcze tylko nadmienię, że jeżeli chodzi o te nietolerancje, to niestety nie ma drogi na skróty. Ja wiem, że są testy laboratoryjne z krwi na te nietolerancje, jednak No nie polecam, bo te testy nic nie wykazują. Ja te testy miałam robione, wykazało, że na nic nie mam nietolerancji, a mam. Czyli te testy można sobie, wiadomo co z nimi zrobić. Lepsze życie niestety zawsze niemalże wymaga pewnych wyrzeczeń. Cóż powiedzieć. Jak wygląda życie na takiej zmianie? Myślę, że zobaczenie po raz pierwszy tych wszystkich składników i myśl, że trzeba je będzie wyeliminować z codziennej diety, może być trochę przerażająca, ale powiem szczerze, że nie jest to takie trudne, jak się wydaje. Ja to wszystko odstawiłam naraz i jest to trudne przez pierwsze dni. Jest to głównie walka ze swoim umysłem. To jest bardziej taki aspekt psychologiczny, że o Boże, o Boże, co ja teraz będę jadł? Natomiast po paru dniach, w moim przypadku przynajmniej, się do tego można przyzwyczaić. Staje się to nawykiem, a potem już twoją naturą. Gotowałam sobie te różne potrawy na mojej diecie eliminacyjnej. Chodziłam do pracy, gdzie ludzie zamawiali sobie KFC, McDonalda na lunch, a ja jadłam tam, nie wiem, swojego dorsza na przykład. Chodziłam też na jakieś grille z ówczesnymi ludźmi z pracy. Pamiętam, że wtedy byłam też zaproszona na urodziny kolegi. Wszyscy jedli burgery, a ja jadłam jakąś specjalnie dla mnie na zamówienie zrobioną obrzydliwą sałatkę z liści i piersi kurczaka. Wiem, że być może nie każdy ma taką silną wolę, jak ja wtedy miałam, ale no coś za coś. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest dla ciebie ważne, czy chcesz żyć zdrowo, dbasz o swoje ciało, o swoje zdrowie, czy zależy ci na tym, żeby żyć jak najdłużej, szczęśliwie, czy po prostu zostajesz w tym pociągu do samozagłady, bierzesz kolejne tabletki, które cię nie wyleczą, które leczą objawy, a nie przyczyny i najprawdopodobniej będziesz musiał ich brać coraz więcej, bo to niszczy twój organizm. To wszystko jest kwestia motywacji. Nie mam tutaj złotej rady, po prostu trzeba wybrać swoje priorytety. Ale żeby nie było, to poza tym, że staniesz się zdrowy, pozbędziesz się swoich problemów, to najprawdopodobniej zrzucisz na wadze i będziesz podziwiany przez te wszystkie osoby, które nie mają silnej woli i jedzą te śmieciowe żarcie, a ty masz na tyle samodyscypliny, że możesz po prostu trzymać fason, podczas gdy wszyscy inni odżywiają się byle czym. I tak jak wcześniej już wspomniałam, jest to metoda na wyleczenie nie tylko trądziku, ale naprawdę różnego rodzaju schorzeń, chorób przewlekłych, takich jak właśnie różnego rodzaju choroby autoimmunologiczne, cukrzyca, choroby skóry, choroby tarczycy. Myślę, że Jeżeli nie wszystkie można wyleczyć, to na pewno można poddać je remisji. Uważam, że dieta to jest jedyny sposób na pozbycie się chorób. O tym, dlaczego akurat te pokarmy powszechnie uważane za zdrowe znajdują się na tej zakazanej liście, będę wyjaśniać w kolejnych filmach na tym kanale, ponieważ jakby ten filmik jest moją wiedzą sprzed kilku lat, ale moja wiedza już została zaktualizowana od tego czasu i dowiedziałam się kilku nowych rzeczy, także na pewno będę się na tym kanale z Wami dzielić. Na pewno będzie film o glutenie i o nabiale, no bo myślę, że to jest, no gluten to jest, myślę, że najczęstsza przyczyna różnego rodzaju chorób i ogólnie mam, myślę, sporo zaskakujących informacji do przekazania. Mam nadzieję, że ten filmik okazał się cokolwiek przydatny. Jeżeli masz jakieś pytania, to zostaw je w komentarzu, będzie mi miło. Jeżeli jesteś zainteresowany, jak poprawić swoje zdrowie, jak żyć szczęśliwie, zapraszam do subskrypcji tego mojego kanału. Teraz już żegnam się, dziękuję za poświęcony mi czas i do widzenia.